Plastików tu na szczęście nie uświadczymy. U S B C, super. A! Cześć! Witamy ponownie w studiu P C Formatu. Ci, którzy mniej lub bardziej śledzą nasz kanał, pewnie pamiętają, że jakiś czas temu robiliśmy długaśny, wielgaśny test mikrofonów. Jeśli widzieliście, super. Jeśli nie, znajdziecie go tutaj. Wspominam o tym nieprzypadkowo. Tym razem mam dla Was takie coś. Razer Seiren V dwa Pro. Mikrofon. Siłą rzeczy. Urządzenie stworzone do tego, żeby słyszeli Was lepiej Wasi sojusznicy. Aczkolwiek, no lepiej sprawdzi się również przy rozmowach z rodziną. No na przykład jeśli za dwa trzy dni będziecie próbowali przez internet złożyć komuś życzenia noworoczne. No nieprzypadkowo mamy tutaj tę choinkę. Święta minęły, nowy rok za pasem. Można zadzwonić do babci, dziadka, na przykład mając takie coś na biurku. Będą Was lepiej słyszeć. No ale przede wszystkim ten sprzęt sprawdzi się właśnie w grach.
Nie masz noża?
No dzisiaj noża akurat nie mam, aczkolwiek sprawdziłem sobie ten fakt wcześniej. Razer stosuje takie sprytne naklejki z uszkiem do podciągania, więc w tym wypadku nóż nie jest nam potrzebny. Podziękowania od firmy, wielgachna instrukcja obsługi, naklejki oczywiście obowiązkowo. Dobra, do tego wrócimy sobie zapewne za chwilę. A tymczasem popatrzmy, co jest tutaj schowane. Mikrofon. Cała reszta ukryta w zgrabnym, tekturowym pudełeczku. Plastików tu na szczęście nie uświadczymy. Super. Okablowanie. No solidny kabel. Gruby, dobrze owinięty. No nie przetrze się szybko, tego jestem w zasadzie pewien. Czy długi? Wystarczająco długi. Bez problemu ułożymy mikrofon na biurko bądź zawiesimy go na wysięgniku, a kabla tak czy inaczej starczy. U S B C. Super. Popatrzmy, co jest dalej.
Podstawa. No jest to wzór znany już w przypadku konstrukcji Razera od dość długiego czasu. Zarówno te droższe mikrofony, jak i te tańsze wyglądają dość podobnie, czyli stopka ciężka, nadająca stabilności całemu urządzeniu, izolacja drgań biurka, stołu w postaci no takiej gąbki, powiedzmy tutaj, jakieś takie miękkawe tworzywo, zbita gąbka, może, może tak, to, to jest chyba dobre określenie. A tutaj mamy zapewne gąbkę nakładaną na samą głowicę mikrofonu. Pozwólcie, że będę trochę brutalny. Taki kapelusik. O. Czy wygląda lepiej, czy gorzej? No, ja wolę bez, krato-, bez gąbki, samą kratownicę tutaj widzieć, co jest wizualnie bardziej atrakcyjne. Jednakowoż ta gąbeczka powinna nam dość skutecznie osłaniać mikrofon przed zwarto-wybuchowymi głoskami. Tutaj te wszystkie P, B, G nie powinny nam bardzo tutaj przeszkadzać w takim przypadku. Podłączmy kabel, zobaczymy, jak nam tutaj siedzi z tyłu. Bardzo ładnie spasowany z resztą obudowy. Krzywizna no, w zasadzie uzupełniona niemalże perfekcyjnie. U S B C nie jest jedynym gniazdem. Jak widać, jest tutaj również wyjście na słuchawki. Wiadomo, odsłuch tego, co mikrofon rejestruje. Poza tym mamy regulację głośności wspomnianych słuchawek odsłuchu, a także gain, czyli regulacja, no powiedzmy, mocy mikrofonu. Nie zabrakło również przycisku wyciszania, który znajduje się u góry tego stosunkowo niewielkiego panelu. Mikrofon kosztuje w tym momencie około siedemset dwadzieścia złotych. Czemu tak dużo? No cóż, rzućmy okiem na pudełko, zanim podłączymy ten sprzęt do komputera i popatrzmy, czym producent tutaj się chwali. No jest to mikrofon dynamiczny, wyposażony w filtr górnoprzepustowy, który automatycznie odsiewa nam tutaj te wszystkie buczące dźwięki z tła, jakiś szum komputera na przykład, jakieś tam takie bardziej yy, kryjące się w tle niskie odgłosy. To powinno zostać automatycznie przez tę konstrukcję Razera odsiane. Nie powinni tego nasi odbiorcy słuchać. Poza tym mamy analogowy gain limiter, czyli to jest zabezpieczenie, które sprawia, że w przypadku nagłych, pojawiających się niespodziewanie dźwięków o dużym natężeniu. Ten mikrofon sprawi, że te dźwięki będą odpowiednio ścięte, nie będą bardzo wyróżniać się, jeśli chodzi o skalę głośności na tle całej reszty naszej transmisji. Built-in Shock Absorber and Mic Windsock, czyli to, co mówiłem wcześniej, stopka i gąbeczka. Odsłuch mikrofonu i panel sterujący. Innymi słowy, producent wyposażył to urządzenie w dobry zestaw cech dodatkowych, które sprawią, że mikrofon nie powinien nas zawieść w boju. Czy tak się stanie? Cóż, przekonajmy się. No, jak widzicie, mikrofon zainstalowany. Na początek popatrzmy sobie, jak będzie wyłapywał dźwięki stukającej obok klawiatury. Ustawię go sobie tak przed sobą. Popatrzmy jeszcze na samą budowę. Teraz będzie oczywiście tutaj stukało, pukało i tak dalej. Ten kabel będzie się nam tutaj ocierał. To jest dobra okazja, żeby zobaczyć, jak ten mikrofon radzi sobie z takimi sytuacjami, że właśnie ktoś go podnosi, ktoś nim sobie stuknie, ustawi, potrąci. A podnoszę go dlatego, żeby wam pokazać, jak szeroki zakres ruchów naszej głowicy mikrofonu jest w związku z kablem, który tutaj sterczy. No jak widzicie, kabel blokuje się o te widełki, które tutaj podtrzymują cały nasz korpus, więc w związku z tym nie możemy tego mikrofonu odchylić do tyłu. Oczywiście nie jest to problem z tego względu, że mikrofon na ogół nachylamy bardziej w ten sposób, aczkolwiek warto o tym pamiętać. Sam mikrofon myślę, że możemy sobie tutaj śmiało odkręcić. Spróbujmy to zrobić, może nam się nic nie rozpadnie. No jak widzicie, cała operacja przebiegła bardzo sprawnie. Dzięki temu możemy mikrofon zawiesić na przykład na alternatywnym zawieszeniu. Równocześnie jednak same widełki od podstawy też możemy odkręcić, co zresztą pokazywałem wcześniej, i zastosować je do innego mocowania. Żeby tradycji się stało zadość, to teraz jeszcze sobie syntetycznie popukamy. Tutaj na potencjometrze kątem oka widzę, że mikrofon jednak to wszystko zbiera, no ale zobaczymy, jak to będzie przy samym odsłuchu. Podrapiemy jeszcze trochę.
Producent chwali się również analogowym gain limiterem, więc pozwólcie, że teraz będę trochę głośny. A! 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 Raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Cały fragment, który teraz słyszycie, jest nagrywany przy ustawieniu gain na poziomie pięćdziesiąt trzy. Zresztą, tak jak widać teraz w, w naszym oprogramowaniu tutaj, jak widać, regulacja pokrętłem znajduje swój odpowiednik w oprogramowaniu. Tutaj możemy w zasadzie alternatywnie albo kręcić potencjometrem, albo przestawiać wszystkie ustawienia w oprogramowaniu Razer Synapse. No ale popatrzmy, co jest w oprogramowaniu. Mamy do dyspozycji dwa ekrany. Pierwszy to jest to standardowe ustawienie mikrofonu, czyli gain, regulacja głośności odsłuchu. Tutaj słuchawek, które możemy podpiąć do tylnego portu. Ustawienia sampling rate, maksymalne dziewięćdziesiąt sześć kiloherców, a także to, co mówiłem wcześniej, czyli high pass filter oraz analog gain limiter. Dwie no, pożądane opcje, które powinny nam tutaj ładnie wypłaszczać ten dźwięk, te wszystkie fikołki, które gdzieś tu się mogą po drodze trafić, jak również wszystkie te szmery otoczenia. Popatrzmy jeszcze na drugą zakładkę, mianowicie Stream Mixer. Jak pewnie pamiętacie z naszego zbiorczego testu mikrofonów, dla przypomnienia, jest tutaj. Testowaliśmy tam mikrofon firmy Elgato. Było to urządzenie wyposażone w software pozwalający na miksowanie ścieżek do pożądanego przez nas kształtu i oczywiście puszczanie tych, tego zmiksowanego dźwięku w świat. Tutaj jest podobnie. Mamy output, input, możemy sobie dodawać urządzenia dla każdych kolejnych składowych, ustalać poziomy głośności, całość sobie ładnie przygotować i puścić w świat w postaci czy to streamu, czy to no, w zasadzie dowolnej innej audycji. Nie powiem, jest to wygodne urządzenie, jeżeli chcecie jednocześnie nawijać, grać, odsłuchiwać piosenek i o tym gadać, no to jest dokładnie oprogramowanie dla Was. Pozostaje tylko zobaczyć, jak ten mikrofon sprawdza się w praktyce. Wy już to wiecie, ja się dowiem za chwilę. Pozwólcie jeszcze, że zrobię jedną rzecz, mianowicie ustawię sobie ten mikrofon przede mną i spróbujemy go przesterować. Już bez krzyczenia podniosę gain do maksymalnego poziomu, czego się na ogół nie robi. I spróbuję sobie mówić troszkę głośniej, na przykład tak jak teraz. Zobaczmy, co się stanie przy odsłuchu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No dobra, no to ten fragment mamy z głowy, a teraz pozwólcie, że Ustawimy standardową dla tego mikrofonu wartość pięćdziesiąt, jak to było na początku, i już bez żadnych wygłupów po prostu coś Wam opowiem. Chciałem Wam opowiedzieć o nowej stronie serwisu c d action kropka p l. Tak, dorobiliśmy się nowej strony, chciałoby się powiedzieć nareszcie. Strona jest nowoczesna, strona jest przyjemna dla oka, co mnie osobiście cieszy, mamy świetny, naprawdę świetny tryb nocny. Nie męczy oczu, spokojnie można sobie to wszystko, co tam jest zgromadzone na tej naszej stronie, poczytać nawet późną nocą i nie wypłakiwać łez rzewnymi strumieniami. Jak dla mnie jest super. Oczywiście zachęcamy, żeby odwiedzić tę stronę, żeby sobie tam założyć konto i poczytać zarówno o grach, jak i o sprzęcie. No, piszemy teraz o jednym i o drugim. Super recenzje, dużo ciekawostek. Serwis C D Action kropka p l ma naprawdę, naprawdę fajną, zgraną ekipę. Zobaczcie, może Wam się spodoba. Myślę, że to by było na tyle. Ta cała paplanina, która tutaj się odbyła, całe to potrącanie, stukanie, pukanie, pisanie na klawiaturze. Myślę, że da Wam to pewien obraz możliwości tego mikrofonu. Prawdę mówiąc, jestem bardzo ciekaw, jak wypadło. Dajcie znać w komentarzach, ja sobie to oczywiście przejrzę później, możemy pogadać na ten temat. Ja jestem Grzesiek Karaś, byliście w studiu P C Formatu. Dzięki za odwiedziny. Do następnego razu. Trzymajcie się.